A co ciotka myśli, że od razu torbić będą?
Panie Janku, pan się nie wyraża.
Słucham?
Nie zna pan innych słów, tylko od razu torbić?
Jak to przetłumaczyć? Jeszcze trochę to słowa zabraknie.
Kopulować.
Proszę?
No kopulować.
Kopulować co?
O Jezu, co za człowiek. Kopulować to jest to samo, co torbić.
Jeszcze raz.
Kopulować.
Kopulować to co?
To jest to samo, co torbić.
A po jakiemu to?
No, to jest po łacinie.
A po polsku byś chciał? A po polsku jest ruchać i po wszystkim. Koniec.